Cześć, Pasieka Gromadzyń. Dzisiaj przyjechałem skontrolować odkłady, co w nich tutaj się dzieje. Dlatego, że w jednym odkładzie, który mam się na pasiece, okazało się, że jest trutówka. Pamiętacie, że jakiś czas temu mówiłem, że tam dostałem część tych karolinek i jedną podałem, po tygodniu sprawdzam, a tam już larwy. No, okazało się, że to nie są tej matki larwy, chociaż ona chodziła po tygodniu, nie skasowały ją trutówki, ale właśnie larwy od trutówek. No i już wczoraj zajrzałem i nie ma tej matki. Dziwne, bo zazwyczaj u mnie były takie sytuacje, że jak były trutówki w ulu, no to nie przyjmowały w ogóle matki i ją kasowały, a tu po tygodniu na kontroli były larwy, były jajeczka, ale to okazało się trutówek. No a po 10 dniach, czyli tam wczoraj, sprawdzam, nie ma matki, a ten czerw to już jest zasklepiony i jest garbaty, czyli właśnie od trutówek. Pierwszy raz mam takie coś, że matka przez tydzień była po podaniu, musiały być już trutówki i one jej nie skasowały dopiero po jakimś tygodniu. Nie wiem, o co tu chodzi, czy ona się unasieniła i dopiero trutówki ją skasowały, a jak była nieunasieniona, to jej nie ruszały, bo jej nie czuły. Powiem wam, nie wiem. Jak wiecie, mieliście taki przypadek, możecie coś napisać w komentarzu, bo sam jestem ciekawy. Przesypałem tutaj jeden ul, no akurat tutaj była matka podana unasieniona, tutaj nieunasieniona, bo było w tych takich ulikach, o mam tam taki jest drewniany i tam tylko 4 ramki hoffmanowskie mi wchodzą, a do tego 5, więc po prostu przywiozłem z domu i przerzuciłem przed chwilą właśnie do tego ulika. Te 3 nie sprawdzam, bo to były przywiezione dopiero teraz, kiedy ja je przywiozłem w sobotę bodajże robiłem jeszcze odkłady ostatnie na tej domowej pasiece mojej stacjonarnej. Więc tutaj po prostu te dwa sprawdzę, później kolejne, kolejne i tamte, co są tam na końcu, to też są nowe odkłady. Tam nie było matek podawanych, więc nie będę sprawdzał. Ewentualnie, w sumie mogę sprawdzić. Wiecie co zrobię? Pousuwam te mateczniki ratunkowe. No to w sumie jak już jest, to lepiej to zrobić, bo później, wiecie, okaże się, że wygryzie się na starej larwie młoda matka, podacie i matkę kupną i ją zetną. Miałem taką sytuację w jednym uliku, jak podawałem, zobaczyłem, że był wygryziony matecznik, chociaż jeszcze inne były niewygryzione, no i znalazłem tą młodą matkę, która się wygryzła, no i podałem tą, którą chciałem, ale no, gdybym tego nie zauważył, to by mi po prostu matkę unasienioną ścięły. Szkoda, bo to jednak, ja nie wiem ile ja tam płacę, ale 90 parę złotych od matki, więc no jest prawie stuwa. Chyba 96 czy jakoś tak. No bynajmniej powyżej 90, mniej niż 100. No i tak to właśnie tu wygląda. Ja tutaj rozpaliłem już podkurzacz, ale widzę coś słabo dymi. A nie, dobrze dymi. Więc zaglądam, zaraz wam pokażę, co tutaj, jak to wygląda. Dobra, pierwszy ten, czyli tutaj Tutaj Karolinka była podana nieunasieniona i teraz 12-6 czerwi. Jest czerwik już nad larwy, więc no ale minęło prawie 2 tygodnie. Więc sobie piszę takie notatki, bo w tych ulach tutaj nie ma przestrzeni. Właśnie to jest minus tych ulików odkładowych, że jak się wysuwa, to czasami jak robią nadbudowy, to się pszczoły gniotą. No więc tak, taki minus, no i nie ma gdzie karteczki dać i piszę tutaj na po prostu tej daszku. A tu w innych to już są karteczki. O, przyklejają się wszędzie kitu, ale o, mamy folię i co my tu mamy? Podanie matki unasienionej Ligustica Buckfast. Tak, to jest Buckfast na pszczole włoskiej. Mam kilka na próbę takich. Już sprawdzamy, co tam jest. Czy ją przyjęty jest w ogóle, czy skasowały pszczoły, bo po podaniu jeszcze nie sprawdzałem. No dobra. Trzeba wyciągnąć klateczkę. Najpierw. No, klateczka oczywiście widzicie wygryziona. Pszczoły tam sobie łażą, bo się im nudzi. Dobra, niech wyjdą. Sprawdzimy, czy jest matka. No, tu była węza ładnie odrobiona, ale nic nie ma na tej węzie. Matki też nie widzę. Przywiozłem parę ramek węzy ze sobą, więc gdzieś, gdzie trzeba, gdzie jest dużo pszczoły, to można dodać, ale tutaj raczej nie, no bo nie była wykorzystana. Dobra, co my tu mamy? Są larwy, jajeczka. Coś będzie widać. Za słaby sprzęt. Ale czasem się uda złapać. O, jest matka. Widzicie, jaka żółta po włożce? Odwłok ma dosyć żółty, ale pszczołę... Aha, no bo tak, pszczoły jeszcze nie są po niej, więc są czarne. Dobra, nie denerwujemy jej. Gdzie ona jest, żeby jej nie zgniótł? Dobra, jest na ramce. Wkładam z powrotem. No to matka jest przyjęta, czerwi. W takiej rodzince wszystko jest ok. Na razie nie daję tej ramki. Jak w innych nie będzie potrzeby, to najwyżej dołożę na sam koniec. Dobra, czyli wpisuję. Matka przyjęta. Drugi ul, jak na razie wszystko jest ok. Dobra, dopisałem 12.06. Jest matka i czerwi. Ja sobie takie notatki robię, żeby wiadomo było, co się dzieje na pasiece, co jest w ulach. Dobrze, to na razie dwie czerwią, jest ok. Idziemy dalej. Zabieram tą klateczkę.
Dobra, tutaj co Karolinka też była, nieunasieniona, 22 maj, utworzenie odkładu, 31, 31 podanie matki. O kurde, patrzcie, już dziką zabudowę pociągnęły. Hehehe. Spóźniłem się kilka dni. No to będzie zrywanko. Jak jest miodek, to będę miał co wcinać dzisiaj na deser do kawy. No widzicie, jest tej pszczoły. Silne te odkłady się... Albo robię za silne, no albo i dobrze, że są silne. Tylko ja nie mam tyle uli. Trzeba gdzie je sprzedać. <laughs> Bo co ja z nimi zrobię? Nie mam korpusów normalnych, a tutaj co wejdzie teraz szósta ramka, ta z węzą. Zaraz odrobią i za 2 tygodnie trzeba by było dawać siódmą ramkę. A tutaj już jest, kurczę, ciasnota. No dobra, zrywam to i zobaczymy. No ale raczej matka jest, skoro budują. To raczej powinna być przyjęta i czerwiąca. Była podawana Karolinka nieunasieniona. No dobra, patrzcie, jakie ładne <laughs> plasterki wybudowały. Co ciekawe, patrzcie, tu jest parę kropel żółtego. Ciekawe, czy to nie jest lipa. No powiem wam, intensywnie pachnie. Możliwe, że to już jest lipa szerokolistna i tam powoli zaczynają przynosić. Co mnie wcale nie cieszy, bo to znaczy, że mi wymieszają z akacją. Wolałbym, żeby nie było jeszcze tej lipy, ale prawdopodobnie no pachnie. Naprawdę, pachnie intensywnie, lipowo. I kilka komóreczek, a już czuć. Akacja tak nie pachnie. Akacja jest bardzo słodka, ale nie ma mocnego zapachu. Lipa ma bardzo mocny zapach, a nie jest słodka, czasami nawet jest lekko gorzkawa. Przynajmniej w moim odczuciu. No dobra, tutaj muszę dać węzę, ale jeszcze przejrzę, czy matka czerwi. Patrzcie, to jest ramka z węzą, a na górze ile miodu nawaliły. Odkładzik. Tu z dołu jest pusto, jeszcze nie, matka nie czerwi, ale ile tu jest miodku. Normalnie, co ja będę z odkładów kręcił miód? Ale tu z pół kilo jak nie lepiej miodu jest. Z jednej strony i z drugiej też tutaj góra. No, ładnie sobie przyniosły na węzę. Odrobiły, zalały. To nie jest Karolinka, to dopiero była matka, a ten pszczoła to jest inna. Więc to nie jest tak, że to jest jeszcze... No jest parę jajeczek tutaj dokładnie. Też popatrzcie, ile tu miodku. Ładnie, ładnie nanosiły. Dobra, jajeczka są. Ciekawe czy... Nie no, czerwił chyba nie będzie, bo to za wcześnie. Ona się unasieniła pewnie niedawno. No tutaj nic nie widzę. W sensie pewnie są jajeczka, ale jedną ręką to ja tak nie zajrzę. Tu zobacz, czy matka gdzieś chodzi. O, jest matka, patrzcie tutaj.
No, więc na szczęście kolejny ładnie przyjęty. Matka się nasieniła. Dobra, ale no powiem wam, naprawdę miodu fajnie sobie natargały. Dużo pszczoły lotnej musiałem przenieść. Ale jak wywozi się odkłady, no to jest ta właśnie różnica. Bo te, co są na pasiece, zazwyczaj no pszczoła lotna później wraca do macierzaka. Choć nie zawsze, bo jak 3-4 dni przytrzymamy w chłodnym, to może tak być, że już zostanie. No ale tu wiadomo, jak się wywiezie gdzieś z 5-6 km, 7, 10 dalej, jak już tak nie ma po prostu szans, że wróci, no to zostaje te 100% pszczoły, którą dajemy do odkładu. A na pasiece stacjonarnej, w odkładach bez wywożenia, no to jakiś tam procent zawsze wróci, nie? A nie będziecie tydzień w zimnym trzymać w piwnicy, bo to się też dla pszczół raczej dobrze by nie skończyło. I dobra, w kolejnym jest, co tu mamy? Odkład z 27 maja, 6 podanie matki melisy. No to może już czerwi, a może nie. Zobaczymy, czy są jajeczka. No widzicie, ładne te odkłady, porządne wyszły mi w tym roku. Tutaj ile mamy? 5 ramek, a już trzeba będzie dać węzę, bo już obsiadują. Fajnie wygryzła się młoda pszczoła. Naprawdę. Jak na razie, no zobaczymy dalej. To słabych nie ma odkładów, że nie wyszły takie, wiecie, że trzeba będzie zasilać. Raczej nie. Raczej na 6 ramek już większość tutaj się nadaje. Fajnie. Dobra, może nie do wszystkich wam tak pokazywał. Jeszcze ten zobaczy, powiem wam tylko, czy są jajeczka. Jak będzie coś nie tak, coś ciekawego, to po prostu dogram, żeby ten film już nie miał nie wiadomo ile minut. O, szerszeń jakiś lata, dziad. No latają tu pod lasem, to wiecie, pełno szerszeni w lasach jest. Dobra, ja sobie sprawdzę tylko, czy są jajeczka i... Ty, szerszeń. No patrzcie, przyleciał mi tutaj. Zaraz go czymś chyba pacnę. Tu mi lata. Poszedł. Dobra. No cóż, nie może być nudno, patrzcie, co tu się kręci. Widzicie? Matka. Co dziwne, jedno skrzydełko ma jakieś takie jakby uszkodzone. Odwłok jakby już gruby, ale no nie ma opalitka. To była z opalitkiem Karolinka podana. Możliwe, że to jest matka ratunkowa, ale ciekawe, czy się unasieniła, jak te skrzydełko i coś tak wystaje. No gruby odwłok, ale czy ona nie sadzi trutowo, to się przekonamy dopiero za jakiś czas, jak już czerw będzie zakryty. No widzicie. Tutaj jest.
Dobra, no tu nie widzę matki. No było 6 podana, dzisiaj jest 12, więc wiecie, no minęło 6 dni, może być nawet na locie dzisiaj. No nic, jutro, pojutrze przyjadę jeszcze, skontroluję ten ul. Zostawię sobie tu klateczkę, żeby do innych nie zaglądać niepotrzebnie, żeby wiedzieć, że to ten. No widzicie, tutaj była jakaś matka dziwna, tutaj nie ma matki, a tak się fajnie zaczęło. Trzy pierwsze odkłady było wszystko ok, a tutaj już jakieś cuda. No nic, lecę dalej, może będzie już po prostu trochę lepiej. No, w kolejnym matka unasieniona. Widzicie pszczółki fajnie. Trzeba dodać piątą ramkę z węzą, bo im się zaraz ciasno zrobi. No może nie tak zaraz, bo dopiero jak się wygryzą pszczoły po nowej matce. Ale żeby dzikusów nie ciągły, to lepiej dać. No tutaj niestety, ale nie widać matki. Nie ma jajeczek. Była podana matka unasieniona. No więc raczej nadziei nie ma. 6 dni to na 100%. No nie zdarzyło mi się, żeby po 6 dniach jeszcze nie było jajeczek od podania matki unasienionej, więc prawdopodobnie pszczoły ją ścięły. Przeglądnąłem dwa razy wszystkie, nie widzę żadnej innej matki. No ale coś musiało być nie tak, jakiś matecznik zostać, czy coś. Ciężko mi powiedzieć. No nic, trzeba będzie na pewno sprawdzić jutro. Podjechać tam pojutrze. Jutro ma być trochę słaba pogoda. Przeszukać jeszcze. W środę będę miał jedną matkę. W razie czego ją podam, unasienioną. No ale to już trzeba być pewnym na 100%, żeby nie stracić kolejnej. No szkoda, bo tu unasieniona była, wiadomo, droższe są. Tam była nieunasieniona, no to wiecie, przy nieunasienionej zawsze jest szansa, że się po prostu nie wróci z lotu godowego. No i jest to tak jakby w to ryzyko przy kupnie matek nieunasienionych, no to tam trzeba się z tym liczyć, a przy matce unasienionej no to powinno być bardziej to pewne, no ale no niestety coś tutaj było nie tak i nie ma tej matki. Nie ma jajeczek, nie ma matki. Słabo. Lecę dalej. No dobra, tutaj chociaż sukces. Są jajeczka i matka jest. Gdzie ona tutaj uciekła? Nie zauważyłem. Tu jest z opalitkiem. Także tutaj jest ok. Matka numer 69. Dobra, tu w kolejnym wszystko jest ok. Karolinka chodzi. 31 podana. Dzisiaj mamy 12. Już czerwi. Jest i czerwi.
Jest i czerwi, dobra. No tu już trochę słabsze te odkłady, nawet jeszcze nawet nie ma sensu dawać piątej ramki, więc tamte pierwsze były takie porządne, aż za porządne, ale te są takie w miarę na spokojnie będą tu się pszczółki rozwijać, jak zacznie się wygryzać czerw od nowej matki. Dobra, tu były nieunasienione Karolinki, a część melis była unasienionych i część nieunasienionych. Dlatego tak tutaj zaglądam, bo różnie to tu jest. Ale te matki nieunasienione powinny już też być, że tak powiem, unasienione, bo minęło 12 dni od podania. No, tu kolejny odkład. Też za silny trochę zrobiony, bo już dzikie zabudowy w miejscu szóstej ramki są na 5, im za mało, patrzcie. Więc no matka unasieniona szóstego podana melisa powinna być, skoro te nadbudowy tu robią, tutaj właśnie tą dziką zabudowę. No widzicie, no słabsze, silniejsze, człowiek się jeszcze uczy. Nie ma to aż takiego dużego znaczenia, po prostu kiedyś już człowiek jakoś tak bardziej będzie robił te odkłady takie podobne do siebie, powiedzmy w tej samej sile. Na razie czasem wyjdzie silniejszy, czasem słabszy, wiadomo, człowiek się uczy cały czas. Wiadomo, żeby nie było za mało, w tym sensie, żeby pszczoła nie dogrzała czerwiu, żeby jakichś chorób nie było. A tak, jeżeli jest po prostu dużo, bardzo dużo średnio tej pszczoły, to jest i tak dalej dobrze. Mówię, nie może być za mało. No to już po prostu jak widzimy, że za mało tej pszczoły, to może się coś złego dziać. Dobra, ja tu zrywam i przeglądam. Patrzcie na to, cała ramka miodu. Odkład przyniósł mi ramkę miodu. Także da się i tak. Nawet tu podsklepiły. Przeniosę ją do rodziny jakiejś tutaj, wiecie, normalnej, żeby po prostu wykręcić, bo im to nie jest potrzebne. Ja tutaj nie podkarmiałem, patrzcie ile tych dzikich porobiły. Dużo pszczoły lotnej było, nie było czerwiu do karmienia, no i nazbierały. Za silny trochę. No to nie jest takie, wiecie, wskazane. Trzeba było zostawić tą pszczołę lotną w rodzinie produkcyjnej, to samo by było, przyniosłaby. No ale też <laughs> w sumie chyba pierwszy raz w życiu mam coś takiego. Nigdy nie miałem jeszcze tak, żebym odkład stworzył i on przytargał pełną, ciężką ramkę miodu. Normalnie szok. Ale to już mówię, no po prostu dużo, dużo pszczoły się zrobiło, dużo było na wygryzieniu. Chociaż ta wygryziona to wiecie, ona jeszcze nie nosiła tej akacji. No ale sporo, sporo się przeniosło tej starszej takiej lotnej pszczoły i nanosiły. Ale mówię, to im nie jest potrzebne, bo mają tutaj zapas, z którym im tworzyłem ten odkład, więc po prostu mogę przełożyć, będzie słoik dwa miodu więcej przy kręceniu. No ale mówię, pierwszy raz takie coś mam. No przesadziłem chyba tym razem w tworzeniu tego odkładu.
O, już mi odlatuje, wieje wiatr. Matka jest i czerwi, dodałem tutaj węzę. Zamieniłem z jedną z pustą, taką odrobioną węzę z innej rodzinki, po prostu pusta odrobiona była z miodni, a tamtą pełną miodku dałem tam. Tutaj mam ścięte te dzikie zabudowy, ale nie były zalane jeszcze miodem. Po prostu sobie jeszcze wybudowały, są puste. Więc nie będę miał co jeść, niestety, bo lubię takie z dzikich zabudów wyciskać taki jeść miodek. Najlepsze co może być. Jeszcze jako dziecko, jak dziadek miał pszczoły, pamiętam do tej pory, jak takie nam dawał plasterki. Kurczę, patrzcie, kolejna i ta sama sytuacja. Tu widzę, Karolinka była podana, ale dzikiej zabudowy zrobiły. Tutaj były 4 ramki. Kurczę, tu całą ramkę zabudowały. No to chyba się jednak okaże, że się naje tego miodu. Ale czemu tu są 4? Wszędzie były 5. Nie licząc jednego, gdzie się nie mieściły. Powiem wam, nie wiem. Coś przegapiłem. Ale jeszcze 31 maja, jak podawałem matkę, no to powinienem dodać. Kurde. No, widzicie, to na folii to jest dzika zabudowa od góry. Kurczę, patrzcie. Tutaj jest miód, bo widzę, że są takie ciemne komórki. Nie mam w co to zabrać. Przydałaby mi się miska jakaś, bym po prostu to władował. Przecież jak nie mam co, na fotel położę w samochodzie, wszystko mi wyleci. Nie wiem, co tu robić. Jechać do domu? Ale dałem trochę ciała tutaj z tym. Ale jakim cudem ja 31 jak podawałem matkę, nie widziałem, że tu jest dużo pszczoły, nie ma piątej ramki tej z węzą, to ja nie wiem, naprawdę. Jak ja to przegapiłem. Co by tutaj zrobić? Jakby to przenieść? Zobaczę, czy mam jakąś reklamówkę w samochodzie, może wtedy. Kurczę, patrzcie, wziąłem tam z tyłu, ściąłem. Patrzcie, ile tu miodu jest. Jest wszystko miód. Piękne plastry z miodem nawaliły tutaj. No, wszędzie miód, patrzcie, tam ściąłem, kapie. Tutaj widzicie, ile tu jest miodu akacjowego, cały plaster miodu, to jest tylko kawałeczek. To jest cały z 2 kilo miodu pewnie będzie. Jeżeli jest pełne, to będzie, no niby tak myślę, że koło dwójki może być. Kurczę. Że miał miskę, to do miski bym dał, nie byłoby problemu. Dobra, muszę chyba jechać do domu po prostu po tą miskę, no nic innego nie wymyślę. Dobra, sytuacja opanowana. Zabrałem te plastry, dałem do tej odkładówki, co tu miałem. No powiem wam, dostałem 2 żądła w palce, ale nie dlatego, że pszczoły atakowały, co po prostu one No łapałem za te plastry i się kręciły, no i dostałem dwa, więc w palce, w opuszki palców tutaj, kurczę, bardzo czułe, bolące miejsca, no ale co zrobić, pszczelarz musi być przygotowany na takie rzeczy. No niezły tutaj był. Widzicie, uważajcie na to, co mówicie. Ja powiedziałem, że szkoda, że sobie nie zjem tego miodku, bo jest najlepszy. Kolejny ul, czy tam jakiś tam następny w kolejności i no i trochę roboty z tym było. No, będę musiał zawieźć tutaj, jedna pani chciała tu z okolicy, brała miód, taki plaster z miodem, no to jeżeli będzie w domu, zadzwoni się, to się jej zawiezie. Dobra, ostatni. Tutaj wszędzie były matki. Tu w ostatnim też troszkę ciągną, 4 ramki zostały, czyli tak jak tam, widzicie, jednak w dwóch czy trzech miałem 4 ramki, to jest za mało. Tutaj była podana matka Meda, Buckfast. No i też już muszę zerwać tę dziką zabudowę. Więc no w dwóch rodzinkach nie ma matek, tak jakby, nie? W jednej co była podana unasieniona, w jednej co była nieunasieniona. Dostałem dwa żądła, zebrałem z kilo jak nie lepiej miodu w plastrze. <laughs> Także dzisiaj takie przygody. No muszę przywieźć plastry z węzą. Więc chyba teraz pojadę do domu, zawiozę ten miód i za chwilę wrócę, bo to szkoda, bo na jutro mogą znowu jakichś dzikich nabudować, bo są w sile, mają miejsce, to po prostu pszczółka buduje. Także tyle z tej kontroli. Na 15 tutaj ulów odkładowych, w dwóch tylko są problemy, czyli nie było widać ani jajeczek, ani matek. No więc z 13 jest wszystko ok, więc nie jest tak źle, nie jest zły wynik. No szkoda, że nie wszystkie, ale no zobaczymy, co tam będzie. W tej jednej, gdzie była nieunasieniona, to teoretycznie jeszcze jest szansa, że wróci się unasieni, a tam, gdzie była unasieniona, myślę, że nie, że trzeba będzie podać po prostu kolejną matkę. Mam jeszcze tylko jedną matkę rezerwową w ulikach weselnych, ale też jutro będę miał wysłaną reprodukcyjną. W środę ma mi dojść, więc możliwe, że do jednego z tych odkładów, gdzie nie ma matki, podam reprodukcyjną, ale to już będę musiał być pewny na 100%, że nie ma jakichś trutówek, nie ma jakiejś matki z matecznika ratunkowego, no bo wiecie, to już parę stówek kosztuje taka matka i nie chciałbym jej stracić. No dobra, także tyle. Jak się podobało, to dajcie znać łapką w górę i uciekam zjeść trochę miodu, trochę może dam tutaj, podzielę się z kimś, że tak powiem, więc to dzisiaj na tyle. Cześć, trzymajcie się.